Ty, prezes, a męskich kubków to w sklepie nie było?
Co ty masz do mojego kubka? To mój ulubiony kolor.
Dobra, nieważne. Zmieniając temat, to ubezpieczenie mi jest potrzebne.
Ubezpieczenie? Ale co, na samochód? Sam sobie go ubezpiecz.
Jaki samochód, jak ja rowerem jeździć nie umiem?
To co, mam ci wykupić ubezpieczenie na życie?
Nie no, zdrowotne, od pracy.
Czyli co, mam rozumieć, że chcesz, żebym cię zarejestrował, tak? No to mogę ci dać umowę na jedną ósmą etatu.
Nie bardzo, bo ktoś się do ciebie odezwie.
Tylko mi nie mów, że masz komornika za alimenty.
No co ty, prezes, gdzie? Nie tylko za alimenty.
Nie tylko za alimenty? To za co jeszcze?
A to za kredyty, a to za jazdy na potrójnym gazie, nic wielkiego.
Słuchaj, młody, jest opcja, żeby obejść to wszystko.
Nadstawiam uszu, nawijaj.
Idziesz do urzędu pracy, rejestrujesz się jako bezrobotny, ja daję ci umowę na szaro, no i co? I...
I co, i to wszystko mi zagra?
Zagra? To mało powiedziane. Wszyscy alimenciarze tak jadą.
No to co? Jutro wolne, masz tam dla mnie jakąś zaliczkę?
No na pewno!